Siemanko, witam Was na kanale Lumos i chciałam Was powitać w kolejnym odcinku Tiara Prawdy Ci Powie. Dzisiaj jest Harry Potter Wiki. Wchodzę na taką stronę, tam są różne wiadomości związane z Harrym Potterem. Biorę losowa strona, losuję mi tą stronę, czytam Wam, co mi wyszło i daję krótki opis. Dobrze, muszę tutaj... Dobrze, zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Losowa strona. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty, druga połowa dziewiętnastego wieku. Wydarzenia. Dawny zwyczaj kibiców strzał z Apleb został zakazany przez Departament Czarodziejskich Gier i Sportu. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Kolejna losowa strona. To jakiś aktor, więc nie będę mówiła nic o aktorach. No to dobrze, kolejna <laughs> losowa strona. Miecz Gryffindora. Legendarny miecz należący do Godryka Gryffindora. Pierwszy raz pojawia się w książce Harry Potter i Komnata Tajemnic, gdzie Harry, pod, Harry y, wyłania go z tiary przydziału w krytycznym momencie i zabija nim bazyliszka. Dumbledore mówi Harry'emu, że obawiał się, że jest dziedzicem Slytherinu, że tylko prawdziwy Gryfon może wyjąć ten miecz z tiary przydziału. Miecz Gryffindora w książce Harry Potter i Insygnia Śmierci odegrał dużą rolę. Ron zniszczył nim Horcruxa, medalion, także tym mieczem Neville Longbottom odcina głowę Nagini, pośrednio przyczyna się, przyczynia się śmierci się do śmierci Voldemorta. Dobrze. E, tutaj jeszcze mam taką ciekawostkę, że miecz Gryffindora został stworzony tysiąc lat temu przez gobliny. To akurat chyba każdy wie. Dobrze, losowa strona. Patagonia. Kr- kraina po- w południowej Ameryce. Południowej Ameryce Południowej? W Argentynie i Chile. A, że w południowej Ameryce Południowej. Ja nie rozumiem, o co chodzi. No i znowu aktor. O. Cyprys, drzewo, z którego wytwarza się różdżki. Mmm, ciekawe. Dobra, kolejny. Ehm, jeszcze jest dwie losowe strony. No i znowu aktor. Jezu, co mi się tak aktorzy biorą? Restauracja i bar szczęścia. Mogolski pub znajdujący się w Shafter Bar w Avene w Londynie. Serwował on jedzenie i przekąski. Naprawdę nie umiem za bardzo angielskiego, więc nie przeczytam wam tego dokładnie. Dobrze, i jeszcze ostatnia losowa strona. Jest to aktor.
Imprezy w pokoju wspólnym Gryfonów. Uroczystości urządzane przez uczniów domu Gryffindor z okazji ważniejszych wydarzeń. Chciałabym się pochwalić, w zasadzie nie pochwalić, ale wam powiedzieć, że jak kupiłam sobie lizaka z tatuażem, przyszedł mi wąż. Ja go na pewno nie zrobię. Jestem gryfonem. Dam to mojej koleżance, ślizgonce. Na pewno na jedenastego października sobie go zrobię. A, uwaga, jedenastego październik jest to święto Potterhead. E, na czym to polega? E, piszesz, piszesz sobie na ręce insygnię śmierci. Jeśli masz, zakładasz ubrania takie potterowskie, wychodzisz na ulicę, ale nawet nie musisz, ale tam jeśli chcesz, możesz wyjść na ulicę i zobaczyć, ile w twoim mieście, wsi, yy, osiedlu, nie wiem, jest Potterhead.